Marvis Mobile Homes. Domki letniskowe dla całej falubazowej rodziny.
Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
Cześć, tu Krzysztof Buczkowski. Postaram się odpowiedzieć na Wasze pytania. Zaczynamy. Z jakiej średniej biegopunktowej byłbyś był zadowolony w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim? Myślę, że to yy, powyżej dwóch punktów na, na, jakby na bieg byłaby w porządku. No ale wiadomo, myślę, że ciężka praca przed nami. Który z tunerów przygotowuje Twoje silniki? W tym roku będę korzystał z usług trzech tunerów. Jest to jeden, jeden polski tuner, jeden angielski i tuner z Danii. Jaki jest Twój ulubiony serial? Barwy Szczęścia. Co zabrałbyś na bezludną wyspę? Na pewno rodzinę i, i, i rower, ale tam pewnie bym nie mógł pojeździć. Dlaczego Twój żużlowy numer to dwa siedem siedem? Dlatego, że jest to jakby numer mojej licencji. Od, od jak zaczynałem, został przydzielony numer dwa siedem siedem i postanowiłem sobie go jakby użyć. Kto według Ciebie jest najlepszym zagranicznym pol- i polskim żużlowcem w historii? No, no, polski żużlowiec to jakby bez wątpienia Tomasz Gollob na pewno. Ja, a zagraniczny, no ja uważałem takiego zawsze Billy'ego Hamilla, tak. No. Z tego względu, że, że jak ja się uczyłem, czy kibicowałem jeszcze w G K M-ie Grudziądz, G K M-owi Grudziądz, to Billy Hamill jakby był gwiazdą tego zespołu i bardzo go lubiłem. Czy oglądasz zim-, zimą żużel na lodzie? Starałem się, troszkę oglądałem, chociaż dla mnie jest to dosyć jakby długotrwały proces oglądania Ice Speedwaya, strasznie długo tam wszystko trwa, ale staram się jakby spoglądać na wyniki i, i oglądać od czasu do czasu. Ty i Pepe macie duże doświadczenie z jazdy na torze w Bydgoszczy. Czy myślisz, że to będzie nasz duży atut w walce z Polonią?
Znaczy troszkę czasu minęło od tego, jak jeździliśmy razem z Piotrem w Polonii Bydgoszcz. Ja już jeszcze później jeździłem w Polonii. Tor się geometrycznie nie zmienił, ale nawierzchniowo dosyć sporo. Ale myślę, że sobie poradzimy całą drużyną. Skąd pomysł na zmianę fryzury? A troszkę jakby potrzeba, potrzeba zmian, tak więc chciałem spróbować coś, coś, coś nowego, a zawsze chciałem mieć blond włosy, więc spróbowałem sobie właśnie, właśnie w tym w zimowym okresie. Wymarzone miejsce na wakacje? Na pewno Stany Zjednoczone.